Is the countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me, you like it.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem DarthCamillus, ta gra to Unepic i bawimy się dalej. Jednak powiem wam tak, wiecie, że... Aj fuck, ty dziadu, dawaj mi te beczki. Tutaj jest, mówisz, jakieś przejście? Nie. Jak stoimy z mapką. Tutaj trzeba coś jeszcze oświetlić, na górze też trzeba coś jeszcze oświetlić, tak? Nie widzę tu nic, dobra, nieważne. Tutaj jest światło, tutaj nie mogę nigdzie przejść już. No znowu mnie upierdzielił. Tak jak mówiłem, znaczy bardziej pisałem niż mówiłem, to problem jest taki, że nie mam teraz zupełnie czasu na granie w gry. Akurat dzisiaj się tak złożyło, że mam chwilkę, więc postanowiłem coś nagrać. Tutaj na razie chyba nie mogę wejść nigdzie. Tak mi się wydaje. Co prawda pisaliście w komentarzach, że... A te okienka nie. Tu coś leży. Mały rubin. No niech będzie. Pisaliście w komentarzach, że mogę tutaj gdzieś mam jakąś drabinkę, tak? Drabinka w lewo sobie zapisałem, ale nic tutaj nie widzę. Dobra, nieważne, nieważne, mniejsza z tym. Nie chcę wam mówić, dlaczego nie mam czasu, no bo to są, tak jak pisałem, sprawy osobiste. Jest coś? Strzała. Dobra, niech będzie. Mam w cholerę strzał, ale niech będą. Tu jesteśmy teraz, tu. Ja chciałem się udać... Chciałem się udać tam na dół. Co to? Coś mi tutaj żabalon zabił chyba. Pięknie to ściągasz. Pięknie, ziomuś. Zbieramy to, zbieramy, zbieramy. Czerwona esencja się przyda. Dobra, tam już nie, bo chciałem zobaczyć, co jest tu. Tu nie ma nic już. Powinienem rozwalać te beczki. Nie chce mi się do końca. Może tu? Nie, nie, nie. Nie wiem.
Tak jest, ciśnij ich. Ach, jak pewnie słyszycie po moim głosie, nie jestem zbyt wesoły, no, ale tam jakoś damy radę, jakoś to przeżyjemy. Tutaj jest coś. Co tutaj jest? Tam jest drabina w górę. Czy ja tu byłem? Byłem tu? Byłem. Tu mam jakiś klucz do czegoś. Mam klucz? Nie, nie mam tego klucza. Dobra, nie, to tutaj nie idę, nie ma po co, skoro już tu byłem. Będzie szybciej. Idę tu, chciałem do tej furteczki. I z tej furteczki chciałem, dokąd ja chciałem iść? Tutaj, idziemy tu. Tu nie. Tu. Pokaż. Tu. Tu chciałem iść. Jesteśmy w oświetlonej, tak. On tutaj niszczy te nietoperze, ja to zbieram wszystko, pięknie ciśnie. Ciekawe, czy to wiadro można wziąć? Nie. Po co mi wiadro? Tutaj. Mapka. Bo chciałem, co do tego questa z tym kowalem, to przecież wiem, gdzie jest młotek, bo już tam byłem. A tu jest mrowisko. Zniszczyłem to mrowisko. Jest tu jeszcze coś? Tego gnojka pojedziemy od tyłu. Chodź tu, szmaciarzu. A tego pierdykniemy z łuku. Nie, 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 czwórka, no fuck you. Dobra. Szóstka jest mój topór. Czy tutaj było to, co ja chciałem? Nie tutaj. Nie tutaj, nie tutaj. Ale mogę go w sumie pojechać, nie ma problemu. Ale to nie było tutaj. To było trochę... Fuck you! Dlaczego mnie... Dawaj złoto. Gnido. Dobra, nie, muszę iść troszkę wyżej. Mogę pójść tędy?
Nie. Tutaj była jeszcze jakaś lampka? Była lampka? Zobaczmy. Czy to jest oświetlone? Nie, to jest oświetlone, dobra. Czyli muszę iść trochę wyżej. Serio, znowu nie wiem, ile nagrywam. Ale postaram się, dzisiaj mam troszkę wolnego czasu, tak jak mówiłem, nie za dużo. Postaram się nagrać z 2-3 materiały więcej, może trochę minilogów, bo to mi idzie szybciej, no bo też zajmuje mniej czasu. No dawaj z tym, no. Muszę iść na trzecie pięterko tutaj. I tam jest młot kowalski, a ja już go mam podniesionego. To po co ja tutaj schodziłem? Ale nie, muszę tam iść, bo tam jest nieoświetlone. A tam podobno była jakaś drabinka. Czy jakieś przejście? Nie wiem, naprawdę jak... Bo taka prośba jeszcze, dzięki, że piszecie w ogóle, gdzie mam chodzić, ale... Wolałbym, gdybyście pisali dokładniej, na przykład, no, ale się ścięło. Czyli włączyłem nagrywanie. Chodźcie tu, chodź tu, chodź tu, cię ściacham. Dawaj złoto. Chodź tu, no chodź tu. Nie chcę mi się do was iść. Tu mówisz, że jest jakieś przejście gdzieś, tak? Ale mnie trafił tym młotkiem. Dawaj. Dobra. Teraz rzucę się na większą ilość. Jak tam stoimy? Będzie level 5? No come on, no czemu to tak przycina? Jak mam czas, żeby nagrać, to mi krótki miecz zabójcy. No nie, no bo... Tutaj na dole był oczywiście ten, ale czy tutaj można iść? Nie, nie można. Tutaj? Nie. Tam nie. Może tu. Armor damaged. Dobra, znowu coś, jakiś wypadł z niego, jakiś krótki mieczyk. Tu? Tu nie mogę przejść. I tu też nie mogę przejść.
No come on. Nie, naprawdę nie wiem. Pokaż mapkę. Gdzie tutaj może być jakaś lampeczka do zapalenia? Gdzie ja w ogóle muszę się udać? A, jeja, jeja. Nie lubię takich momentów właśnie w grach, dlatego nie za często gram w RPG, bo tam są właśnie takie momenty, że nie wiadomo, o co chodzi. A może jeszcze wyżej pójdziemy? Nie, no serio, ja tu nie widzę żadnych przejść. Chyba że tutaj od tamtego sklepu... Od tamtego sklepu w lewo. Uciekł mi wózeczek. Nie, naprawdę nie wiem, muszę obejrzeć chyba jakiś let's play z tego. Bo mam młot kowalski, mam drewno, mam czerwoną esencję. Potrzebuję jeszcze miech kowalski i kowadło. Dobra, skocz na wózek. Teraz zobaczmy na mapę. Tutaj już nie widzę żadnych przejść. Tutaj już jest... Tutaj jest już tak jak mówię, ale... Teraz jedziemy w górę. Dobra, synek, nie wysilaj się. Tu chciałem do furteczki. <laughs> Nie! <laughs> Nie, no nie, no. Ja pierniczę. Co za dziadostwo. Jeszcze raz, jeszcze raz, ale... Dobra, bo wejdziemy tam do furtki i sprawdzę jeszcze to od sklepu w lewo przejście. Jeżeli słyszycie jakieś głośne dźwięki, które nie są moim głosem ani dźwiękami z gry, to możecie przysyłać kartki z podziękowaniami moim sąsiadom.
Mają lekkie problemy ze słuchem. I niestety, ale telewizor mają dosyć głośny. Dobra, udało się, udało się. Tu, dobra. I teraz chciałem iść tu? Show me. Dobra, jestem w dobrym punkcie. W miarę dobrym punkcie jestem. Tak jak chciałem być. I sprawdzimy tam, może tam coś jest. Jeżeli nie, to jeżeli wiecie, dokąd mam iść lub gdzie jest jakiś klucz do czegoś. Tak, zabijaj to. Tutaj są... No nie, fuck you! Satyrze pieprzony. Potrzebuję klucz do biblioteki. Nie wiem, gdzie go zdobyć. Ja już chyba sprawdzałem to, nie wiem, dawno w to nie grałem. Tak, no tu nic nie ma. Tak, jestem tutaj, ale tutaj nic nie ma, nie mogę przejść dalej. Widzę od tej bramy jest góra-dół, ale w ogóle nie wiem, być może nie wiem, jak czytać tą mapę. Tak też może być. Zapiszmy, jak już tu jesteśmy, dobra. Chociaż to nic nie daje. No tutaj, no ale... No wskakuj. Tu jest co? Tutaj jest coś, ale... Jak się teraz tam dostać? Od góry, nie? Dobra, sprawdźmy. Jak ja nie lubię się gubić w grach. Tu potrzebuję... A ja w ogóle mam jakieś klucze? Zobaczmy ekwipunek. Mam klucz do kopalni wyjątkowy i mam klucz do kanałów wyjątkowy. I nie mam nic innego oprócz tych kluczy, nie? Ale no sprawdzić można. O tak! O tak! Dobra! Tak jest, odkryliśmy coś. O tak. Światełko.
Światełko. O, jakiś nowy rodzaj potworka, który ma zieloną esencję. Dobra. Ciśniemy gnoja. Światełko. No będzie mnie tu zatruwał. Mały szmaragd. Pieprzone nietoperki. I czy ja chcę skakać w dół na pewno? O tak, mapka się odkryła. Dobrze, chodź, idziemy. Chodź, idziemy sprawdzić tutaj. Ciśnie mnie zatrucie na razie. Momoko? What the hell, boss? Jakiś bosik? Mały bosik? Tak, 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 tu jest boss. No come on. Nie chcę z tobą walczyć, idź sobie. Chcę schować mojego żabalona. Odwołaj. Bo on mi tutaj padnie. Ja nie wiem, co tutaj jest, ale uciekam przed tym. Chyba muszę to łukiem zabić, nie? Łukiem będzie dobrze. Mogę to stargetować cel? Mogę. Ale to mnie zabije szybciej. Dobra, stargetowałem cel. Wiem, o co chodzi. Nie, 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 nie. Dobra, zabijemy go. Ha, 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 ha. Cienias, cienias. Aj, dostałem w głowę, ale nie szkodzi. I killed him. Jak mam tu doskoczyć? Tu się nie da doskoczyć. Tu się da? Żebym się nie wpieprzył teraz. Dobra. Mamy tutaj jakąś wajchę. A, widzisz. Dobra, teraz się da doskoczyć. Złoto 50. Dobrze, dobrze, ale coś się tutaj, coś mi się odkryło, coś mi się odkryło. Nie wiem, czy to na pewno, aby to, co powinienem odkryć. Tu są jakieś drzwi, jest skrzynunia. W skrzynuni tylko złoto. I mamy oświetlone całe pomieszczenie, jakieś drzwi. O, cześć. Witam cię ponownie, młody podróżniku. Tuszę, że znalazłeś odpowiedzi, których szukałeś. What? Cześć, jeszcze tu jesteś. Myślałem, że przeniosłeś się już w zaświaty. Chciałem ci podziękować za to, co dla mnie zrobiłeś, zanim odejdę na zawsze. Niestety, gdy poległem, jeden ze sługusów Harnakona zrabował mi pierścień, który był w mojej rodzinie od pokoleń. Ten pokój wydaje się być pusty, lecz wyraźnie wyczułam obecność pierścienia. Musi być gdzieś tutaj. Prawdopodobnie jest jakoś ukryty. Jeśli go odnajdziesz, ofiaruję ci go jako prezent. Zobaczę, co da się zrobić. Czyli mamy znaleźć pierścionek, tak? Jest, mówisz, tutaj. Czyli pewnie wyżej. Światełko.
Nie ma światełka? A w tym? Ej, tu nie ma żadnych świateł? Lamp? Nic? Nic, nic, nic? Czyli pewnie będziemy musieli długo łazić, żeby to dziadostwo znaleźć. Bo tu nie ma nic. Dobra, niżej. Niżej jest tak samo nic jak wyżej. Dobra, ale ja tutaj troszeczkę pochodzę, bo widzę, że questik się wziął, więc autosave pewnie zadziałał. Dobra, podziękuję wam za uwagę. Zakończymy ten odcinek tutaj. Nie wiem, czy nagram drugi od razu, raczej wątpię. Ale myślę, że nagram jakieś Pokemony, jakieś audiologii, coś, żeby się działo na kanale, no bo troszkę mi zaczęło fajnie płynąć widzów, tam po kilku w tygodniu. No i teraz nagle przez wypadek zastój, no ale nieważne. Dzięki wam za uwagę. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zostawić jakiś fajny komentarz. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!